Szanowni Państwo, drodzy pracownicy, studenci i doktoranci Akademii Pomorskiej w Słupsku. Zbliża się wyjątkowy czas, czas Świąt Bożego Narodzenia. Z tej okazji chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzę Państwu świąt spędzonych w gronie najbliższych osób, wypełnionych wzajemną życzliwością i uśmiechem. W tym trudnym dla nas wszystkich okresie życzę Państwu wszelkiej pomyślności oraz spełnienia marzeń. Oby nadchodzące święta przyniosły nam wszystkim chwilę wytchnienia w miłej i radosnej atmosferze. A w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym życzę dużo zdrowia oraz nowych twórczych pomysłów, zarówno tych zawodowych, jak i tych osobistych. Abyśmy jak najszybciej spotkali się w murach naszej Akademii. Wesołych świąt!